Oto jest Mati, który musi teraz podjąć decyzję, czy woli coś wypić, czy zjeść. W trakcie, gdy się zastanawia, zobaczcie, co ma w ogóle do wyboru. Myślicie, że lubi energy drinki?
Miejmy taką nadzieję.
No trochę go będzie miał.
Mm.
Ale bym to zjadła.
A teraz wróćmy do pytania, zjeść czy wypić?
Zjeść!
Zjeść. Co ominąłeś?
Miałem to całe wypić. Ja mam to wszystko zjeść?
<laughs>
Dobra, to dajcie mi.
Jeżeli myślicie, że to jest trudne, zostańcie do końca. Jeżeli Mati nie zje, zostanie wyeliminowany z gry. Więc do niego wrócimy za chwilkę, a za ten czas sprawdźmy, jak pójdzie Wiktorii. Tutaj ma ciasteczka, które wyglądają jak zwykłe ciasteczka, ale są dla psów. A tutaj ma super lemoniadę. Zobaczymy, czy woli coś zjeść, czy wypić.
Kurczę, nie mam pojęcia, ale Michał się śmieje, więc wolę jedzenie zjeść.
Co? <laughs>
Nie.
Nie, nie zjem ich.
Ciasteczka dla ciebie. Wika zastanawia się, czy zjeść, a w międzyczasie stało się to.
Mati, co się stało z twoim burgerem?
Zjadłem. Kochanie, jedz, śmiało.
Ej, naprawdę nie ja. Ej, to jest całkiem smaczne.
No widzisz, ciasteczka dla psów. Byłeś świadkiem, jak przygotowałem to Matiemu. Byłeś świadkiem, jak przygotowałem to Wiktorii. Te...
To będę świadkiem, jak przygotujesz to mnie.
Teraz będzie Michał, który będzie miał albo ostre chipsy, albo najostrzejszą papryczkę na świecie.
Ja bym nie chciał tego zjeść.
Zawsze cię bardzo cenię i podziwiam.
Mati?
Miło było cię poznać.
Masz do wyboru albo zjeść, albo zjeść.
Co tu jest?
Lewe czy prawe.
Miało być zjeść albo wypić.
Bardzo teraz się stresuję wyjątkowo mocno.
Już tak się cieszyłam!
Wy wiecie, co to oznacza?
Jeżeli nie zjesz, odpadasz już teraz z całego filmu. Jejku.
Aha.
Ale mnie to przeraża teraz, przysięgam.
Ja nie mogę tak.
Czy ja mogę ci jakoś pomóc?
Już za późno, bo ja już się znam z tą papryczką.
Tak, wiesz jak ma na imię?
Karolina, jest coraz gorzej.
Karolina. Ale zakwalifikowałeś się do drugiej części, gratulacje! Albo możecie albo wybrać, że wolicie się czegoś napić, albo coś zjeść. Możecie teraz napisać, macie na to kilka sekund. Do wypicia będą mieli sos czosnkowy, a do zjedzenia czosnek. Mati, co masz? Pokaż. W porządku. Wiktoria? Nie wiem, czy to jest dobra decyzja.
Ja też nie wiem, czy to jest dobra, ale mam tak.
Michał? Wiem! Wszyscy w trójkę macie zjem! Ominęło was to! Sos czosnkowy.
Aha, fu.
A was czeka nic innego jak oczywiście ząbek czosnku dla każdego z was.
Ale my będziemy jechać i pomożesz tamtym.
Oki.
O, jak ty się skrzywiłeś, to jest moc.
Przełknąłeś!
Wika?
Jak ty przełknąłeś go?
Ja go chyba zaraz połknę, będzie szybciej.
<laughs> Wika? Dobrze, na razie macie wszyscy po punkcie. Michał, teraz będzie coś, czego jeszcze bardziej nie cierpisz.
Co?
Wam powiem, żebyście się lepiej zastanowili. Ty już napisałeś, dobra, zaczekaj. Wika jest w trakcie pisania.
Y, albo ryba, albo ośmiorniczki, albo ogórki.
Do wypicia będzie to, a do zjedzenia będzie to. Wika wzięła piciu. Mati, będziesz zjeść. Michał, będziesz wypić miał.
Wiedziałem, że będzie tego Wiedziałem.
Ogórki. Ale dobre. Ale zgadnijcie, co macie do picia teraz.
Wodę po ogórkach.
To jest jeszcze sto razy gorsze od tego.
Pomyśl. Serio?
Ja już bym to wsunął niż to.
Wika, łyczek.
Dobra, zwymiotuję wam na stół.
O!
<laughs> To jak jeść ogórka i popijać go sokiem po ogórkach. Pięknie, Michał, brawa dla niego!
Mogę zabrać to ogórki?
<laughs> Zabierz do domu, tak.
Jeden kilo.
Dobra, proszę was, żebyście opuścili na razie ten pokój. Okej, mamy nowy dzień, co prawda? Hot dogi. Wyglądają fajnie, są cieplutkie, świeżutkie. Dla porównania będzie woda po parówkach. Tu pływają jakieś kawałki. Ale jestem teraz ciekaw, co oni faktycznie wybiorą. Zastanówcie się, co chcecie. Powiem wam szczerze, że jedna rzecz jest okropna, a jedna rzecz jest super. I wezmę każdego z was pojedynczo.
Nie.
Mati, będziesz jadł.
Stary, zrobiłeś hot doga bez sera. Kiedy ty to robiłeś?
Wika, jak twoje?
Amo, amo.
Samo będziesz jadła.
Co to jest?
No, no co?
Jak można zrobić coś tak beznadziejnego, no?
<laughs> Musicie wypić to!
O!
O!
Stresujecie mnie wszyscy.
Michał, twoja mina jest bezcenna. Oto jest jedzonko dla ciebie.
Boga to to nie przypomina.
Jak ona przez całą noc leżała w wodzie, to ja
Tak, w stu procentach.
No.
się jej boję.
Jak coś się psuje, to jest tak, zaczyna się robić takie śliskie. Wiecie jakie to jest?
Jak benzyna.
Śliskie?
Ej, ale spróbuj to w pół złamać. Patrz.
No.
Zawsze mogliście tę wodę po parówkach wypić.
Ej, ja bym tak chyba zamiotowała tą wodą.
Aha.
No.
O jest!
<laughs> Widzę, że wy wszyscy jecie. Dobre? W międzyczasie, moi drodzy, poznajcie Olę, która jest losową osobą, która postanowiła zasubskrybować kanał. Jeżeli dalej oglądacie ten film, jesteście już w takim momencie, a jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału, kliknijcie w ten przycisk właśnie teraz, jest czerwony, niech się stanie się szary. Jest to darmowe, nic zupełnie nie kosztuje, a w razie czego zawsze potem możecie zmienić zdanie, więc polecam.
A ja się boję, że będzie coraz gorzej.
Nie zawsze jest coraz gorzej.
Ta runda będzie zupełnie inna niż poprzednie. Tu moją pierwszą rzecz, papryczki. A tutaj będzie ostry sos. Tylko że on będzie bardzo rozwodniony.
Myślę, że mogłoby być coś ostrego.
Pewnie coś ostrego.
Jedno albo drugie. Jestem ciekaw, co wy na to.
Mówiłam, że będzie ostre. Nie mam wyboru, bo nie zjem tego.
Możecie albo jedno, albo drugie. Czyli ty na pewno będziesz chciała to coś. Jestem bardzo, bardzo ciekaw. No dobra. Michał?
Ja to czekam, aż M and M zjedzą.
Jestem bardzo ciekaw reakcji Wiktorii na to.
Mm.
O fuj, co to jest?
A to...
Trochę to tłuste, ostre.
Co jest z wami?
To odrzuca, od, automatycznie odrzuca.
Tak, i to jest tłuste jeszcze do tego, no.
Tak, jest tłuste, no.
Tak. I...
Zdradzisz nam, co było w środku?
Ostatnia runda będzie najgorsza ze wszystkich, więc oglądajcie do końca, żeby zobaczyć ich reakcję na to, co tam będzie.
Chciałem powiedzieć, że tu każda runda jest tą najgorszą.
Oni już poszli, myśleli, że na ostatniej rundzie będzie coś smacznego. Nic bardziej mylnego. Smaczne jedzenie będą mieli teraz, ale nie potem. Gofry się fajnie grzeją. A tutaj będzie najlepsza akcja. Wlejemy im tutaj coli, którą lubią, ale zrobimy tak, żeby nie wiedzieli, że to jest właśnie cola. Tu jest jedno. Jeżeli będą mieli zatkany nos, mogą pomyśleć, że na przykład to jest sos sojowy, a nie cola. Oto dlatego jestem ciekaw ich reakcji. Chodźcie. Klamerka jest, klamerka jest, klamerki nie ma, bo nie było, ale zatkasz nos.
Co, gdzie to jest?
Ważne, żebyście nie czuli zapachu. Na tym mi zależy, dlatego siądźcie.
Ja i tak czuję zapach tych hot dogów.
Chodźcie. Tu jest jedna rzecz, tu jest druga. Napiszcie, czy wolicie się napić, czy zjeść. Myśl, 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 myśl. Ty piszesz, Mati pisze cały czas.
Ja jeszcze nie piszę, bo nie wiem.
Naprawdę jestem ciekaw, co wymyślą teraz.
Zjeść.
Tak.
Co napisałaś, Wika?
Picie! Ale ładnie pachnie.
Ja cały czas czuję te hot dogi.
Nie, to jest jakieś ciasto.
Wika, ty masz klamerkę, bo wybrałaś picie, ty masz zjeść. Dobra, macie teraz gofry.
Yeah!
Tutaj natomiast...
Kola.
Kola.
Kola z czymś.
Jeszcze ciepłe, ale kochany.
Nie.
O, czy tam jest jakiś ocet? Nie, coś... Ej, teraz już sama nie wiem.
To jest dobra runda. Ale nie wiem, czy wiecie, co to oznacza.
Że zostały dwie złe?
Te rzeczy będą widzieć, a ta druga będzie zakryta.
Pewnie coś rybnego, na sto procent.
O nie, tylko nie ryba.
Ty, w sumie ośmiorniczek jeszcze nie było.
Jestem ciekaw, co teraz wybiorą.
Mo- mogę widzieć? Nie.
Zrobiłeś takiego ładnego arbuza?
Tak. Nie pytaj, ile go specjalnie wycinałem.
Ale super! Stawcie lajka!
O ja!
Ważne jest to, że możecie wybrać albo arbuza, albo tę tajemniczą rzecz, która tu jest lepsza.
Ja chcę to.
Tak?
Ja chcę arbuzy, bo ja kocham arbuzy.
Tak.
To też mnie ciekawi.
Tak? No to może być...
Ale mam ochotę na takiego zimnego arbuza.
Możesz mieć na pewno dobrego arbuza, a możesz mieć coś znacznie, znacznie lepszego.
Myślę, że...
To jest gorsze jak nic, ale...
No to jest na pewno gorsze.
Ale to może być chwyt właśnie, że to jest super, a to będzie
Co może być lepsze?
Nie, to będzie...
jeszcze lepsze.
Ale mnie ciekawicie teraz, jaka będzie wasza decyzja. Szybko, dziesięć!
Patrz,
Dobra, ja biorę to.
Tak?
patrz Michał,
Tak.
dziewięć!
patrz Michał, zobacz.
W środku arbuza sos.
Smacznego arbuza, kochanie. Dobry?
Bardzo.
Super. Chłopaki, patrzcie co macie. Dla was jedyna i niepowtarzalna sałata. Całe liście dla... <laughs>
Podobne no.
No tak.
Czemu nie wyrzuciłeś tych górnych brzydkich liści?
Patrz, jakie brudne.
Stary! On powinien teraz tym liściem w łeb dostać za to, co robi.
Jest wszystko zdrowe, więc się cieszę. Ale są też mniej ciekawa niż taki arbuz wycięty. A ma.
Ja myślałem, że może jakieś ciasto wziął czy coś.
Ja chciałem, po prostu nie chciałem, żeby Mati był sam.
Czas na ostatnią finałową rundę. Jakie odczucia przed?
Jestem podekscytowana.
Brak.
Ja bym zjadł jakąś pizzę.
W tej rundzie będzie albo taka malutka pianka. Dobra jest. Zobaczcie, jakie to jest małe w porównaniu do zwykłej. Albo będzie najsłodszy napój na świecie. To może być na maksa obrzydliwe. Jeszcze ta jedna. O. A, zatkajcie proszę uszy.
Uszy.
Dlaczego?
Proszę. Ale im tego współczuję. Zobaczymy, co wybiorą. Siądźcie sobie wygodnie. To jest ostatnia finałowa runda, najgorsza.
Najgorsza?
Mega, ale ciepło tu jest.
Napiszcie, czy wolicie napić się, czy zjeść. Szybka decyzja. W tym miejscu zaczynaliście, w tym miejscu kończycie. Jestem ciekaw. Mati już pisze odważnie.
Nie.
Michał wziął i odważnie pisze.
Piszę.
Wika już tak samo pisze. Dwie rzeczy zostały. Jedna z nich to jest napój, wy wiecie, a druga z nich to jest oczywiście jedzenie.
Ja mam napisane już.
Zjeść, okej.
Tak.
Zjeść, okej.
Ja już wiem. Wszyscy mają zjeść.
Jeść, jeść, jeść. Wybraliście wszyscy jedzenie.
Zjedzmy te ośmiorniczki już.
Tutaj ominęło was najsłodszy napój na świecie.
Co to jest?
A tutaj macie najmniejsze pianki na świecie, każdy po jednej.
Jest!
Brawo, wygraliście! To, to w sumie koniec.